I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siemano kolano, łokieć, like i pięta, szósty mordko uśmiechnięta. Siemano, ja jestem Szósty i dziś powiem wam krótko na temat kolejnego zbliżającego się eventu w Pokémon GO. Czy przed nim będzie jeszcze jakiś? Bardzo prawdopodobne, że tak, jednak o wiele mniejszy i o nim zrobię materiał za jakiś czas, na spokojnie. Dziś jednak przedstawię wam event związany z świętami i za około plus minus miesiąc będziemy mogli spodziewać się właśnie owego evenciku i przy okazji prezentów od Mikołaja. Ale kto by tam na nie czekał? Ważne, że będą Pokemony, nie? Dobra, jednak co zyskamy dzięki temu eventowi? Sprawa jest mega prosta, jednak zacznijmy od samego początku. Po pierwsze, event zacznie się 11 grudnia, a skończy 25 lub 26, to tam zależy. Wiecie, niektórzy nawet teraz mają jeszcze Halloween włączony i im działa wszystko i nadal łapią kubony, gasy i tak dalej, także w Niantic to wiecie, dziwnie działa to wyłączanie eventu, ale co my tam będziemy narzekać, możemy dużo łapać Pokemony, także jest mega spoko. Po drugie, tak jak w przypadku eventu Halloweenowego, tak jak powiedziałem przed chwilą, bardzo prawdopodobne, że ponownie dostaniemy zwiększony bonusik na cukierki, czyli razy 2 lub nawet razy 4. Oraz z Pokestopów będą mogły wlecieć nam jakieś prezenty. Jakie? Tego jeszcze dokładnie nie wiadomo, aczkolwiek mam parę swoich przypuszczeń, którymi na razie się z wami nie podzielę. A co? Po trzecie, zwiększony resp Pokemonów, identycznie jak w Halloween, tyle że tym razem będziemy mieć możliwość częstego spotkania na przykład Laprasa, Jynx, Ponity i jeszcze paru innych ciekawych lub mniej ciekawych Pokemonów. Więc ponownie będzie okazja nałapać naprawdę mnóstwo Pokemonów, a myślę, że na przykład taki Lapras lub Ponyta i jego ewolucja Ponity to są naprawdę mega kocury, także będzie warto wtedy łapać Pokemony na pewno. Po czwarte, za buddy Pokemona, czyli za chodzenie z Pokemonem, będziemy dostawać cukierki razy 4, co również jest super opcją, ponieważ będziemy mogli bardzo szybko nazbierać cukierasów do dowolnego Pokemona, jakiego tylko sobie będziemy chcieli i jakiego sobie zażyczymy. Oczywiście o evencie, jak i z samego eventu jeszcze będę nagrywał, ale musimy poczekać na niego jeszcze około miesiąc, plus minus około. Jednak super, że twórcy gry wymyślają kolejne eventy i je realizują, bo wiecie, oni mają pełno pomysłów jako Niantic, ale czasami z ich realizacją jest troszeczkę gorzej. I myślę, że naprawdę, jeżeli jeszcze mnóstwo takich eventów przed nami i oby coraz ciekawszych. Nowy rok, Wielkanoc i wiele, wiele, wiele innych okazji, aby umożliwić graczom zbieranie chociażby podwójnych, a nawet poczwórnych ilości cukierasów. Zauważcie, że nawet jeżeli ktoś ma mały level, powiedzmy to tam piąty, to przez czas takiego eventu może wbić nawet, nie wiem, 20, 30 Jeśli tylko się mega postara. Więc to też jest naprawdę mega opcja i mega szansa dla osób początkujących, które chcą szybko się nauczyć grać, szybko wbić level, szybko mieć jakieś Pokemony, żeby walczyć w gymach. Także to jest naprawdę mega opcja i takie eventy służą właśnie również do tego. Dlatego warto wcześniej o tym wszystkim wiedzieć, co, gdzie, jak. Ja wam o tym oczywiście mówię, ja was o tym informuję. Jeszcze za około tydzień, może dwa, wam o tym przypomnę. Także spoko luz, wystarczy zasubować, będziecie na bieżąco, nie ma z tym żadnego problemu. Tymczasem 6 i o 20 wjeżdża jeszcze jeden mega ciekawy odcinek moim zdaniem, także myślę, że warto o 20 wbić na kanał. Tymczasem trzymajcie się, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.